Cześć, witam was bardzo serdecznie. Nie wiem, czy wiecie, ale to już dziś. To dziś dwudziestego ósmego marca odbyły się, uwaga, jak oni to sobie nazwali, konsultacje międzynarodowe, czyli cała ekipa z Ukrainy przyjechała do Polski. To, co widzicie na tym zdjęciu tutaj, to jest ewenement na skalę światową, bo dwa rządy, no kogoś tam brakowało, nie widzę na zdjęciu Kosiniaka i Kamysza, ale chyba pojechał gdzieś na poligon sprawdzać, czy kolejny żołnierz gdzieś tam nie przepadł, bo ostatnio to się zdarza. No ale praktycznie cała ekipa była i polska, i ukraińska. Oczywiście o tych najważniejszych rzeczach my się nigdy nie dowiemy, bo nie chce mi się wierzyć, żeby tam tylko sobie gadali tak przy kawce o takich pierdołach. I tylko o jednej poważnej rzeczy, czyli o przejściu granicznym. Wydaje mi się, że uklepali tam, przyklepali niecne cele, ale co nieco mogliśmy się dzisiaj dowiedzieć z ust Helmuta oraz z ust premiera Ukrainy. A oczywiście cały koszt dzisiejszej imprezy pokryjemy my, czyli Polacy. No oczywiście, no i hotele, i pociągi, i autobusy, i jedzenie, restauracje, no to przecież to my wszystko przygotowaliśmy. All inclusive. Nie wiem, kogo wam puścić jako pierwszego, czy Helmuta, czy premiera Ukrainy, no to weźmy sobie najpierw Helmuta. Posłuchajcie sobie, co dzisiaj Donald Tusk, ja na niego tak mówię, no bo mam do tego prawo oczywiście, to jest po prostu tylko imię. Co dzisiaj zadeklarował Donald Tusk, bo to są bardzo ważne słowa w obliczu tego wszystkiego. Ja nie wiem, czy pan Donald to swoje będzie dawał, czy cudze, no ale posłuchajcie sobie.
Kończymy tę rozmowę dzisiaj z jeszcze głębszym przeświadczeniem, że nie ma takiej siły. Nie ma takiej siły na świecie, w Ukrainie, w Polsce, która mogłaby podważyć naszą przyjaźń, naszą solidarność, naszą współpracę, szczególnie w obliczu wspólnego zagrożenia. W kwestii wsparcia Polski dla Ukrainy, wsparcia materialnego, militarnego, jeśli chodzi o wyposażenie armii, pomoc finansową, pomoc dyplomatyczną, aktywność Polski, jeśli chodzi o proces akcesyjny Ukrainy w Unii Europejskiej, wsparcie dla Ukrainy.
Nie ma takiej siły, moi drodzy. Nie ma takiej siły na świecie. Nie ma takiej siły, bo to jest przyjaźń, rozumiecie? A jeśli Donald Tusk mówi, że nie ma takiej siły, to znaczy, że przyjaciela nie zostawia się w biedzie. Czyli jeśli ten przyjaciel będzie w potrzebie, to Donald Tusk wyśle tam Polaków, żeby załatwili sprawę. No bo skoro on deklaruje taką przyjaźń nierozerwalną, że nikt jej nie złączy, że oni się kłócą między sobą, partyjnie się kłócą, ale jeśli chodzi o ten aspekt, to jednogłośnie po tej samej stronie stoją. No podejrzane.
No bo na przykład popatrzcie, w Stanach Zjednoczonych, jak są republikanie i demokraci, no to jedni są po jednej stronie, a drudzy może nie są po drugiej stronie, no ale tak się trochę wstrzymują. A tutaj w Polsce nie. No w innych krajach tak jest, we Francji tak jest, że jedni i drudzy mają inne zdanie, nawet jeśli chodzi o Ukrainę. W Niemczech tak jest, na Słowacji to już w ogóle tak jest, na Węgrzech, no ale w Polsce nie i to jest podejrzane, moi drodzy. Militarne wsparcie, materialne, pomoc finansowa, dyplomatyczna, ale skąd? Ale skąd? A skąd niby Helmut ma kasę na takie wsparcie? Swoje daje? No jeśli swoje, to okej. Ja tam nikomu do portfela przecież nie zaglądam. Gorzej jeśli za nasze, czyli za naszą kasę. A tak całkiem serio to na sto procent za naszą kasę, no bo Helmut przecież no nie jest aż takim bogatym premierem, żebym mógł szastać na lewo i prawo swoimi pieniędzmi, tylko on szasta naszymi pieniędzmi. Jaka pomoc? My sami nie mamy. My sami nie mamy. My nie mamy broni. My nie mamy. Jesteśmy spłukani, wypłukani. Nasze magazyny, panie Donaldzie, nasze magazyny świecą pustkami. Ale te słowa, jak ktoś uważnie słucha, to przecież połapie się, o co chodzi. No kurczę, takiej deklaracji to nawet Pinokio nie składał. O takiej przyjaźni nie mówił, bo coś tam czasem pokrząkiwał, że nie, niezadowolenie, a ten w stu procentach, zadowolony w stu procentach. Dobra, moi drodzy, teraz lecimy z premierem Ukrainy, który dzisiaj poinformował, że jakaś tam koalicja, uwaga, uwaga, pancerno-czołgowa, pancerno-czołgowa, posłuchajcie sobie fragmenciku.
Це передбачає, зокрема, створення спільних оборонних підприємств на території України, на території Польщі.
Potrzebujemy bardzo, znaczy więcej tej broni, nad tym pracujemy.
Це передбачає створення коаліцій.
Zakładamy, że będą stworzone wspólne przedsiębiorstwa zbrojeniowe na terenie Polski, Ukrainy.
І ми вдячні Польщі за утворення чергової, дуже важливої танкової і бронетехнічної коаліції.
To jest koalicja pancerna i bardzo dziękujemy, znaczy za powołanie tej koalicji pancernej czołgowej i również witamy, znaczy przyłączenie do koalicji artyleryjskiej po to, żeby na polu walki Ukrainy sytuacja była zwycięska.
Надзвичайно це цінуємо. Також цінуємо приєднання до артилерійської коаліції, яка сьогодні вкрай важлива і потрібна для України, для того, щоб на полі бою ситуація була переможною. Друге – це питання наших кордонів, блокада української
Ja to się zastanawiam, o jakiej koalicji pancerno-czołgowej on mówi. No, ja bym chciał widzieć to wszystko, co oni dzisiaj podpisywali. To wszystko. Wszystkie dokumenty, które dzisiaj podpisali, co oni tam podpisali. Chciałbym, żeby to było wszystko w wiadomości publicznej, czyli dla każdego. Każdy świstek, każdy papierek, wszystko. Bo nie chce mi się wierzyć. Po prostu nie chce mi się wierzyć, żeby ktoś sobie tak przyjechał tylko pogadać. Całą ekipą pogadać. Tak tylko sobie podyskutować, coś tam podpisać. Nie, ja chciałbym wiedzieć wszystko. Tusk tam jeszcze mówił, że podobno jakieś przejścia graniczne sfinansujemy, coś tam będziemy finansować. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi, ale coś będziemy finansować, no jak zwykle. On tam jeszcze coś mówił, że on załatwił zamknięcie granic na zboże i na produkty zbożowe, rolne, ale nie z Ukrainą, tylko na ruskie i białoruskie.
No tak jakby do nas przybywało to zboże z Rosji, no przecież nie przebywa, no przecież już dawno to wszystko pozamykane. O czym on mówi? Przecież to nie tamci nas zalewają tym zbożem, tylko ci tutaj. Panie Donaldzie, Helmucie, ci tutaj, nie tamci. Tamci to może dziesięć lat temu, dwadzieścia, trzydzieści, ale nie teraz. A może by tak zrobić referendum? Czy pan Kowalski i pani Kowalska wyrażają zgodę, żeby rząd cokolwiek dawał? Bez zgody obywateli. No przecież wszak te wszystkie pieniądze należą do obywateli, bo wy nie macie swoich pieniędzy, którymi szastacie. Wy nie macie, wy jesteście spłukani. Wy jesteście spłukani, to znaczy tam na kontach macie, no ale w rządzie nie macie swoich pieniędzy. Nie wnosicie tam niczego swojego, więc zarąbiście, po prostu rewelacyjne życie. Wyobraźcie sobie takie życie, że rano wstajecie i macie do wydania nie swoje oczywiście pieniądze, ale nieograniczoną ilość. Nieograniczoną ilość i szastacie na lewo i prawo, kupujecie to i tamto, a kupicie sobie sto rakiet za dwadzieścia miliardów, a tutaj sobie kupujcie jakieś tam kamizelki. Później się okaże, to, że to wszystko jakaś korupcja, że sprzedawali gdzieś tam na stoku narciarskim coś tamtego. Wiecie, o co chodzi. Fajnie się rozdaje swoje pieniądze. Fajnie się rozdaje pieniądze. Ostatnio gdzieś słyszałem, kurczę, nie wiem, nie wiem gdzie ja to słyszałem, ale ktoś powiedział, jakiś polityk chyba słowacki, że jeśli jest ojciec rodziny i ma na przykład dziesięcioro dzieci, tak przykładowo, to jeśli nawet jednemu z tej dziesiątki zabraknie jedzenia, to on nie może pomóc sąsiadowi, bo on najpierw musi nakarmić wszystkich swoich, a jak już nakarmi, jak już wszystko da swoim, zaspokoi wszystko swoim, no to wtedy może dać. I z tym nie ma problemów. Nie ma problemów, no gdyby Polacy byli tak zamożni, tacy jak na przykład Szwajcarzy, Norwegowie, no to nie ma problemu. Nie ma problemu, możecie sobie dawać. To znaczy lepiej, żebyście nie dawali, no ale to już byłoby takie, no inaczej by to wyglądało, ale nie tak, nie tak. Kiedy emeryt polski nie ma kasy, kiedy no przeciętny Polak nie może sobie żyć tak na spokojnie i nie może sobie iść gdzieś do lekarza, a to nawet dobrze, że nie chodzi, bo tam to tylko same konowały, no ale wiecie, o co chodzi. Ma kolejki, wszystko, no a niektórzy nie mają. Nie mają konta w banku darmowe. No i to jest problem, moi drodzy, i to jest problem, i o tym trzeba gadać. Ale zaraz ktoś powie, ale to musisz być ruskomonucą, skoro tak mówisz. Nie, ale dlaczego? Przecież nas nie stać. I czort wie, to tylko diabeł, diabeł w piekle wie, co oni tam dzisiaj napodpisywali, moi drodzy. Bo oni nam tego nie powiedzą. Nie w tym kraju, nie w tym państwie. W innych państwach jest coś takiego, że muszą, muszą się z tego rozliczyć. Ale nie tutaj. Ale tutaj nie ma czegoś takiego. On deklaruje, Tusk deklaruje, że jest naprawdę silna przyjaźń. To ja rozumiem, że w ostateczności wciągnie nas w wojenkę, no bo wszak jest to przecież taka przyjaźń i nikt tego nie rozwali, nie rozdzieli. No to skoro, bo to jest nierozerwalne, no to to, to jak oni będą w potrzebie, to rozumiem, że Donald Tusk w pierwszej linii pójdzie frontowej, w tej pancerno-czołgowej koalicji i będzie tam wgniatał w ziemię razem z Hołownią. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć. Napiszcie, co o tym sądzicie. Pa, pa.